Siemaneczko, witam Was na moim kanale. Mamy połowę grudnia. W tamtym tygodniu łowisko jeszcze było całe skute lodem, no ale zobaczcie dzisiaj. Postanowiłem wykorzystać sytuację i przyjechać na dwudziestoczterogodzinną zasiadkę. Może uda się jeszcze złowić jakiegoś karpia w tym roku. I choć szanse raczej są niewielkie, jestem pełen nadziei. No i co tu wiele mówić. Zapraszam na film. Tutaj, jak widać, na naszym pomoście odbywa się remont, także wędkowanie będzie troszkę utrudnione. Materiał przywieziony, będziemy robić cały nowy pomost. Także może być ciekawie w nocy. Taktyka na dzisiejsze wędkowanie jest taka. Zestawy odchudzone na maksa, wywalam całkowicie przypony strzałowe. Na każdy zestaw jedna mała kulka, do tego pokruszone kulki w woreczku P V A, wszystko zalane magicznym płynem o wysokim stężeniu alkoholu. Uważam, że o tej porze roku bez tego płynu to nie ma szans na skuteczne wędkowanie, bo ani mi, ani rybie nie będzie chciało się podejść do wędki. Ja właśnie kończę wywozić ostatnią wędkę. Postawiłem głównie na małe przynęty, chociaż tą jedną z lewej dałem kulkę dwadzieścia cztery milimetry małża kryl. No i zobaczymy, oby udało się coś złowić. Tutaj jeszcze taka ciekawostka, bo to nie tak, że Łukasz tak sobie po prostu przyjechał na ryby, bo mu się chciało. Tak naprawdę to przyjechał po to, bo żona mu kazała. A tutaj wam coś pokażę. Wiadomo, że jest przed świętami i wędzimy. Na razie mięsko się suszy w wędzaku. Zaraz zamykamy i ogień. A tutaj reszta materiału na pomost. W domu są jeszcze rury i deski modrzewiowe. I myślę, że po nowym roku zaraz ruszamy.
Słuchajcie, branie znowu. Tym razem na prawą wędkę, ale popuściło. Nie wiem, czy coś jest. Na pewno mam ciężkie ciężarki, bo łowię na ciężarki trzysta gram. Już w tamtej wędce wymieniłem na lżejszy. Ryby malutkie raczej biorą. Myślę, że, że coś jest, ale pozakładam chyba mniejsze ciężarki, bo brania takie, że niestety ryby nie potrafią ciężarka zrzucić i tu się robi problem. I ciągnę dość, że niewielką rybę, to jeszcze z ciężarkiem prawie trzysta gram. Dlatego systematycznie będę te ciężarki zmieniał na lżejsze. Na pewno coś jest, bo czuję. Tylko czy się nie zepnie, to nie wiem. Ciężko jest z tym ciężarkiem. O, chyba się spięło. Oj, szkoda. Zobaczcie. Te boczucie. Coś jest. Bo to już branie numer trzy. Więc wypadałoby w końcu coś złowić. A to są małe ryby. Maluszek. Trzecie branie i dopiero, można powiedzieć, zmieniłem ciężarek, bo miałem założone bardzo duże. Ryba niestety nie dała rady zrzucać ten ciężarek. Przez to, jakie małe ryby biorą. Bo duża ryba by na pewno ten ciężarek głową zrzuciła. No ale cieszy, że w ogóle jakieś brania są. A tu przynajmniej kontakt z rybą jest, bo ta ryba jest już tu gdzieś blisko.
Jest nieduża, ale jest. Ryba przeszła pomiędzy. Ajajaj. Tak, całą noc bez pika, wyspany, a teraz branie. Oczywiście ryba na pewno bardzo mała, ale ryba. Nie wiem, jak to się powijało, ale jednym małym karpikiem ściągłem dwa zestawy. Mały, pełnołuski. Troszkę większy. No, ten już całkiem ładny. No i mamy wreszcie fajną rybkę. Taka w granicach sześciu, może siedmiu kilogramów, ale fajna. Taki pełnołuski długas. Wypuszczam, wywożę. Jeszcze może uda się coś z... Fajnie, że w grudniu można łowić ryby. Kiedyś to się raczej w grudniu myślało o łyżwach. A tu takie rybki.
Taką oto rybą żegnam się z Wami i kończę ten film.